Ok, po zdjęciu tej tapicerki, tak, gdy chcemy ściągnąć silniczek, musimy wyciągnąć wycieraczkę. Czyli tą zaślepkę wyciągamy w ten sposób. Ok, mamy tu nakrętkę, dziesiątkę i najczęściej jest tu trochę korozji. Ja nie będę tego odkręcał, tylko wam pokażę, że ja tu przez 2 dni psikałem WD-40 i później nasadowym, delikatnymi ruchami udało mi się odkręcić. Wtedy ściągamy tą wycieraczkę. Trzeba ją podważyć delikatnie, tutaj sobie coś położyć i podważać z jednej, z drugiej strony, opukać troszkę młotkiem, żeby ona tam się poruszyła i ona wychodzi do góry. Także to jest żaden problem z tej strony. Także tu na razie wetknę to, bo to już jest zamontowane. Tak? A z drugiej strony, jak już zdejmiecie, to tu mamy silniczek, o, wycieraczek i mamy dosłownie 3 śruby. Raz, dwa, trzy i dokładnie to samo. Odkręcamy i wyciągamy ten silnik. Ten silnik dosłownie on powinien sam fajnie wyjść. Tu wypinając ten, o, instalację tak wypinamy i to jest tyle. I wtedy silnik nam wychodzi cały w tą stronę. Ok, silniczek tylnej wycieraczki w Mercedesie S211, czyli wersja kombi modelu W211. Po wymontowaniu, jeszcze raz dla przypomnienia, ściągamy tą, to już było pokazane w moim filmie, tak, poprzednim. Ściągamy tą osłonę, usuwając najpierw wszystkie kołeczki tutaj. Ściągamy ten kołeczki mocujące ten element, czyli tą osłonę, atrapę, jak zwał, tak zwał. To schodzi w bardzo prosty sposób. Później wykręcamy sobie tutaj tą śrubkę, zdejmujemy ten element, wysuwając go i całą tą osłonę, tapicerkę, czy osłonę, czy jak zwał, tak zwał, kierując ją w górę, w tamtą stronę, wysuwamy z 6 klipów. To było nakręcone, także to nie będę przypominał. Teraz tak, jak demontujemy? No demontujemy to w ten sposób, silniczek. No musimy zacząć od tego tutaj, usuwamy osłonę. Tu jest nakrętka. Ja nie ukrywam, że 2 dni z rzędu lałem tutaj WD-40, żeby tą całą tą rdzę oczyścić. Później szczotką drucianą wyszorowałem i nasadkowym kluczem, to zdaje się jest 13. Zaraz jeszcze tylko sprawdzę, wezmę sobie, bo wziąłem mam komplet kluczy, żeby was nie oszukać. Biorę 13.
Tak, trzynastka. Rozruszając, rozruszając, pomału wykręciłem. Następnie trzeba było zdjąć ramię wycieraczki. Ramię wycieraczki oczywiście jak tam jest długo, no to jest tutaj troszkę zapieczone, ale też jak zdejmiecie to, popsikacie tu i tu, tu i tu WD-40, to będzie to, no będzie, rozruszacie, to powinniście to rozruszać. Ja też użyłem tego do tapicerek, narzędzia do zdejmowania tapicerki, które takie mam, i też posłużyłem się, żeby podważyć tutaj tą wycieraczkę, tak, z jednej, z drugiej, i pomalutku ruszając, wycieraczka powinna nam zejść. Z góry zostaje już tylko ten bolec. O, tak to wygląda. Tak, ten bolec tam zostanie. No i później po zdjęciu tej tapicerki wykręcamy trzy śruby, wypinamy tutaj przewód, tak, są na 3 pinowy. Wypinamy go z boku, wypinamy, odkręcamy te trzy śruby i wyciągamy tutaj, on już powinien elegancko nam wyjść. Wyciągamy sobie ten silnik z klapy. No mój po 20 latach przestał chodzić. No tam tu się gromadzi, zaraz zobaczycie zresztą, bo dla was go rozkręcę, żebyście zobaczyli. Ten już jest wymieniony, już działa, chodzi tak jak trzeba, ale też dlaczego o tym mówię? No jest to ważna rzecz, ponieważ te silniczki prędzej czy później się zatrą, a ja też kupiłem używany na Allegro z gwarancją taką, że sprzedawca mnie zapewniał, że działa, tamten i tak dalej, i tak dalej. Wygląda trochę lepiej, miał trochę mniej rdzy niż ten, ale co się okazało? Kupiłem, zamontowałem i nie działa. Okazało się, że tutaj była ta ośka tak zardzewiała, że już się nie ruszała. Mimo że sprzedawca mnie zapewniał. Także uważajcie na używane te rzeczy. Jeżeli kupujecie, to żeby to było sprawdzone. Dla mnie takim elementem, który dyskwalifikuje już to jest, jeżeli śrubki tu będą te zardzewiałe, no to załóżcie, że będzie wyglądał tak jak ten w środku. Nie? Zaraz zobaczycie, jak on wygląda, bo go rozbiorę. Czyli będzie już zardzewiały, ta ośka będzie już tutaj stała i no załóżcie, że nawet jak sprzedawca zapewnia, no to bądźcie dość krytyczni w stosunku do jego zapewnień. Ponieważ no, u mnie to skończyło się tym, że trzeba było to rozebrać, wybić ośkę, przesmarować, złożyć, no i ten tam działa. Ten będzie teraz dla celów pokazowych wam go rozkręcę i zobaczycie, jak to wygląda w środku po tych 20 latach pracy. No tutaj są śrubeczki 15 torksem, tak? Trzeba je tutaj poodkręcać. Jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 śrubek wykręcę i zacznę go rozkładać dla was, żebyście zobaczyli, jak wygląda ten silniczek po 20 latach.
Ok, 8 śrubek wykręconych, leżą sobie tutaj już. Tak wygląda po wykręceniu. No i co teraz robimy? No teraz musimy wyciągnąć, otworzyć ten tak, że to trzeba poluzować. Tu ostrożnie w tym miejscu, tak, ponieważ tu są szczotki, one powinny wyjść, szczotki od tego silniczka, który napędza. O! I to jest na takim elemencie metalicznym, który tu się przytrzymuje. O! I zobaczcie, jak wygląda ten silniczek w środku. Z zewnątrz całkiem ciekawie, ale zobaczcie, jak w środku to wszystko jest zardzewiałe. Ta rdza dostaje się tędy. Tak, tutaj, idzie tu i tu wylatuje. Jest tak szczelne, że po prostu to wszystko zaczyna rdzewieć. No i cóż, i w pewnym momencie staje ten silniczek i już nie chodzi. Ten oczywiście też stoi cały, tu się nie da nic ruszyć. Tak? Tak więc tutaj teraz co trzeba będzie robić? No teraz będziemy musieli wybić to, zamoczyć go po prostu porządnie, wyczyścić tutaj całość tego smaru z rdzą, zamoczyć w jakimś, nie wiem, czy WD-40, czy w ropie, żeby to odtajało, żeby to puściło, wypłukać młotkiem ten trzpień tutaj, żeby to wszystko wyszło, tak? Żeby to wszystko to wyszło, wyczyścić i złożyć na nowo i sprawdzić, czy się uruchomi on dalej i będzie działał. To też Wam postaram się nakręcić, czy to się da, bo tak żeśmy... No ja, ten nie chodzi, nie działa. Ja go wymieniłem, tak jak mówię, kupiłem na Allegro, też używany za no, niewielkie pieniądze, za stówkę. Sprawdzałem, ile nowy Waso kosztuje. No nowy kosztuje tam ponad 800, no to już nie ma większego sensu. Cena zamienników zaczyna się od 150 zł, 170 chyba złotych zamienników tego silniczka. No i stwierdziłem, że za stówkę to jest okazja tam, bo jest oryginalny, taki sam i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak mówię, przyszedł, rozkręciliśmy go, no i wygląda mniej więcej tak samo jak ten i trzeba było wybijać, robić i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze dodatkowo gdzieś tam, bo w klapie mamy moduł sterowania pracą całych drzwi. Także w tym moduł gdzieś był zamoczony, zawilgocony, trzeba było poprawić, także całość operacji kosztowała mi dodatkowo jeszcze 300 zł z elektrykiem, ze sprawdzaniem, wybijaniem tego wszystkiego z robotą, którą trzeba było ponieść. I w tym momencie mam już założony i działający. Ten działa, chodzi, macha wycieraczka, także tu nie ma problemu. Ale ten będę starał się jeszcze uratować, bo może się jeszcze tam, powiedzmy, jak tamten się udało, no to ten też uratujemy. To będę miał gdzieś na zapasie taki silniczek. Także Dlaczego nakręcam o tym? No, żebyście uważali, bo te silniczki będą tak wyglądały. Nikt tego nie rozkręca ze sprzedających, nie sprawdza w środku, czy chodzi, czy działa. Jeżeli jest uczciwy i powie, że działa, bo sprawdzał, bo działało, machała mu ta wycieraczka, no to w porządku, to kupujcie od takiego człowieka. A jeżeli ktoś wam powie, że tak, działa, ale on nie sprawdza, no to z dużą dozą takiej no, nieufności podchodźcie do tego tematu. Tak jak mówię, jak zobaczycie takie śrubki już pordzewiałe na zewnątrz, tak, no to załóżcie, że w środku będzie wyglądał tak, nie? Czyli, że to już no albo podziała krótko, albo będzie coś trzeba z tym zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc postaram się nakręcić wam, jak już będzie zrobiony i podczepię go może tutaj pod ten, żebyście zobaczyli, że działa, że macha, że chodzi. Uwierzcie mi, w chwili obecnej stoi na tej ośce tutaj, nic się nie rusza, tu jest wszystko zardzewiałe w środku. Tak więc tutaj no ten jest do regeneracji. Zobaczymy, czy się go uda zregenerować. Tamtego się dało, no mam nadzieję, że tego również. Tu jeszcze są dwie rzeczy, tutaj nie pokazałem. Tu przychodzą jeszcze takie dwie uszczeleczki, jedna plastikowa, podkładki takie, druga taka ala filcowa. I te trzeba wymienić. To was kupicie przy wymianie na drugi używany, czy nowy, jak będziecie wymieniać ten. Także tu wam tylko no, chciałem pokazać, jak wygląda, mimo że z wierzchu nie najgorzej, tak? No całkiem fajnie, ale w środku to już jest powiedzmy złom, nie? Tak więc tutaj musicie na to zwrócić uwagę, żeby kupować. Jeżeli śrubki, według mnie, jeżeli śrubki są już zardzewiałe na zewnątrz, te, które skręcają te dwie części, to dla mnie to eliminuje jako zamienny silniczek do wymiany, ponieważ no, albo nie chodzi, albo nie będzie za długo chodził. I pamiętajcie, żeby co jakiś czas, mimo że czy używacie, czy nie, żeby tą wycieraczkę tylną włączyć, ponieważ jak będzie stała cały czas, no to po prostu tam się będzie gromadziła ta woda, tak? I ona, ten proces rdzewienia będzie. A jeżeli co jakiś czas, to jest szansa, że ta rdza się nie spowoduje, że ta ośka stanie, nie? No to tyle na temat silniczka, tego wyglądu i wymiany. Proces montażu jest też naprawdę no, niezbyt trudny, tylko musicie pamiętać, żeby sprawdzić, czy ten silniczek, że ten silniczek na pewno działa. No nowy będzie działał, no to macie jakąś tam pewność, ale z używanymi uważajcie, nie? Bo no ja na swoim przykładzie no straciłem, myślę, aha, kupię za stówkę, sam sobie wymienię, podłączę kabelek, cześć i pozamiatane, ale się okazało, że tak nie jest, nie? I kosztowało mi to kolejne kilkaset złotych, które musiałem wydać elektrykowi i na rozebranie tego, na poświęcony czas, na zrobienie, za zapłacenie, za to wszystko, tak więc po prostu tak ku przestrodze troszeczkę. Ale nie należy się tego bać i tak jakby, jak sama wymiana, jeżeli to mamy pewność, że ten silniczek, który wymieniany jest dobry, to sama wymiana, no to jest kwestia zdjęcia tego wszystkiego, to nie jest trudne.
Jak pokazaliśmy na filmiku w poprzednim. Także no myślę tak 4 na 10, no trochę trzeba tam pokombinować z wkładaniem tej tutaj tapicerki, ale samo podłączenie silniczka, wkręcenie naprawdę nie jest trudne. No tutaj mówię, poświęcić trzeba czas na to, żeby tutaj to sobie tam popryskać, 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 zdjąć ten kapturek, popryskać, popryskać tego WD-40, niech on tą nakrętkę tam puści, opukać to, szczotką przejechać drucianą i spróbować odkręcić. Jeżeli zejdzie dobrze, jeżeli nie zejdzie, no to to będzie trochę trudniejsze, bo trzeba będzie obciąć wtedy gumówką, wywalić ten silnik, pójdzie na złom, ale tu samo wymontowanie, no to jak mówię, raz, dwa, trzy śruby, prosta czynność, wypinamy ten i mamy go na wierzchu tak de facto. Także tyle na temat silniczka. Hej!